Otwieramy jajucho w zimowej scenerii na święta Bożego Narodzenia. Ubra, zimno. Chodźmy do domu. Tu jest ciepło i przytulnie. Jest czekoladka i niespodzianka od Kindera. Mm, cóż to może być? Wow! Coś czerwonego na święta. To chyba jest Mikołaj. Wow! Ale się trafiło. Świąteczna figurka Mikołaja. Pięknie. A tu nasz skrzacik w tle i pierniczki. A tu już złożony Mikołaj. Nawet się go łatwo składa. Super. O! Można go przyczepić do stroika na święta. O, o! Taki trochę latający Mikołaj z niego. Może z prezentami. A, spróbujmy jeszcze raz. Teraz się może uda go zaczepić. Tak jest! Działa! Pozdrowienia od Mikołaja! Zobaczcie, jak się buja!
A my upiekliśmy pierniczki i będziemy otwierać też kolejne jajucha i kalendarz adwentowy. Wszystkiego najlepszego na święta!